Ty no żłobie, widzisz kurwa?
Siemanko mordeczki, witam serdecznie i ja jestem Fubu. Moi drodzy, dzisiaj taki odcinek będzie z Metina Polskiego. Obczajam, wpadam i spadam. Więc zobaczmy, co tam ciekawego metin2.pl przygotował dla nas. Oczywiście jesteśmy na stronie głównej. Trochę chorowałem i już pomalutku wychodzę z tej choroby, jak także słychać. Wbijam na forum. Co mam ciekawego? Bilet, nie, powrót biletów podróżnika, 18.10. I tutaj mamy taką stosowną informację, że bilet podróżnika wrócą do naszej oferty Item Shop już w dniu 18 październik. Bilet podróżnika umożliwiał nam transfer naszej postaci z serwera, powiedzmy tam Phoenix na powiedzmy Negros, tak? Coś ten deseń. Więc tutaj dużo informacji nie ma. Aktualizacja, wersja 16.4. Pamiętacie, jak wspomniałem wam o tej aktualizacji? Mianowicie interesuje mnie tutaj z tej całej aktualizacji szpula kaszmiru. Za pomocą szpuli kaszmiru możesz zindywidualizować wygląd swojego sklepu. Wybierz z różnych designów swój ulubiony. I to jest właśnie ta szpulka kaszmirku, która nas interesuje. Jak ta szpula wygląda w grze i tak dalej, no to w tym momencie pragnę wam zademonstrować. Więc hokus pokus, czary mary, widzimy się w grze. Bang, bang! Jesteśmy na Metinie Polskim, serwer Phoenix, to jest postać o niku Fubu, z tym, że dopisałem sobie si na końcu S, czyli Fubuś, z racji tego, że podczas migracji, łączenia serwerów coś poszło nie tak i niestety mój nick został przyblokowany. Dobra, ja sobie gdzieś tutaj stanę symbolicznie w rogu, tak wyglądam. Ta postać nie zmieniła się od 2007 roku. Nie zmieniła się dalej, dalej ten sam żal. Dobra, teraz tak, aby zobaczyć, o co chodzi z tą szpulą kaszmirku, na początku pragnę wam tutaj pokazać, że interesuje nas jeden przedmiot, mianowicie szpula kaszmiru. To jest ta szpula. Indywidualizacja dla prywatnego sklepu, dodatkowa strona do sprzedaży i czas 7 dni. To kosztuje 9 SM, moi drodzy.
Ja musiałem doładować sobie konto za 12 zł, żeby zakupić 30 SM. I za te 30 SM zakupiłem sobie szpulę kaszmiru na 7 dni mam. Także miałem już wcześniej jeden kluczyk kupiony i musiałem wydać 15 SM na drugi kluczyk. I o co chodzi? Mam teraz dwa klucze i za pomocą dwóch kluczy otworzyłem sobie jeden pasek. Czyli aby otworzyć 5 kratek, musimy wydać 30 SM, czyli dwa razy po 15, bo kluczyk kosztuje 15. I 30 SM to jest 12 zł SMS-em, więc trzeba wydać około 110 zł, żeby odblokować tą całą stronę. Trochę to jest pojebane, prawda? Dobra, nawiązując do szpuli kaszmiru. Ja sobie może tutaj tak o. To jest taki pierdolnik, taka szpula kaszmirku. Za pomocą tej szpuli możemy sobie otworzyć sklep. Oczywiście możemy też zmienić wygląd tego sklepu. Ja wam tutaj może na początku pokażę, bo widziałem, że koleś miał wystawiony sklepik, taki dzban talibański, zobaczcie. Taki dzban talibański, fajnie to wygląda, nie? Aczkolwiek myślę, że jeśli wszyscy by mieli wystawione, korzystaliby z tej szpuli jedwabiu, jeśli ta szpula byłaby dostępna w gratisie, no to troszeczkę lagów byłoby na serwerze. Taki dywanik, tutaj sobie klikamy na nazwę sklepu i tutaj koleś ma wystawione jakieś takie popierdółki, nie? Jakiś tam marmur za 3 miliony. Akurat ten marmur sobie kupię, chłopak sobie na mnie zarobi. Bo chciałbym zobaczyć tutaj taką jedną rzecz. Dobra, ja sobie tutaj zamykam TQ i coś bym tutaj tak wystawił w takim sklepie, powiedzmy coś takiego taniego, no jakiś tam bodzio 3 miliony, a ja bodzio wyrzuciłem na glebę. Kurde, ale drożyzna w tym sklepie. Masakra, wszystko po trzy bańki. Dobra, ja sobie tutaj stanę. I teraz tak, żeby wystawić w ogóle sklep, trzeba zdjąć zbroję. Ja sobie zbrojkę zbieram i o co teraz chodzi? Pyk. I teraz mamy takie menu. Mamy takie menu. To jest sklep, wygląd tego sklepu standardowy. Jest standardowy. Mogę wziąć dalej albo zamknąć, nie? A ja sobie wezmę zamknij i kliknę sobie jeszcze raz. To jest wygląd sklepu standardowy i ten sklep jest wszędzie dostępny. Tu, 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 tam, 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 tam. No i teraz tak, teraz mamy 1001 noc. Właśnie ten dzban talibański, który był dostępny poprzednio, tam co widzieliście, co wam pokazywałem. Będzie na to okienko oczywiście zbliżenie. Następnie mamy tutaj takiego grilla. No trochę tak po chuj to ten grill, bo nie pasuje do Metina, ale spoko. Następnie mamy taki skarb. No skarb dość fajnie, dość ciekawy się prezentuje, no nie powiem. Następnie mamy takiego małego popierdyka, płomyka z piekła. No, a nic specjalnego. To jest bardzo fajne. Taki tobołek, taki stół, taki miecz. I to sobie właśnie mam zamiar tego użyć.
I teraz tutaj jest jeszcze taki talibański dzban, nie wiem w ogóle co to jest. Coś takiego fajnego. I alchemik. Zwykły stołek, jakieś tam kółeczko, popierdółka. Dobra, ja sobie wystawię to. Klikam dalej. Klikam dalej i tutaj i teraz tak dalej. Okay, ale jak ja bym chciał tutaj... Jest jakaś nazwa sklepu? Nie. Dobra. No i tu potwierdzam. I teraz nazwa sklepu. Fubu poleca. Fubu poleca. O. Klikam OK. I dostaliśmy dodatkową stronę w sklepie. Zobaczcie. Dobra. No i teraz ja bym tutaj chciał coś wystawić na sklepie. No i ja sobie tutaj wystawię, proszę was, jedną miksturkę. A kurwa, nie mogę tej miksturki. Jedną miksturkę. Odżywkę. Jakąś tam odżywkę dla peta. I teraz mamy takie okienko. I tutaj bym chciał tą odżywkę tak dla picu sobie palę, żeby tego nikt mi nie kupił. Nie, za tyle nie mogę. 200 baniek? Nie. Odżywkę za 400k. O. To sobie jebnę tak. I sobie jebnę tak. Beka, nie? Jaka beka? I co? No ja teraz nie mogę się ruszyć. LOL. Fajny mieczyk, nie? No taki kurde. Ekskluzyw bym powiedział. Ekskluzyw. Dość fajnie to wygląda. No dobrze. No to ja to sobie zamknę. Tak. No i teraz sobie otworzę ponownie. Ponownie sobie otwieram tą szpulkę jedwabiu. I teraz sobie weźmę tego grilla. Dalej, dalej. Kurka, patrzę, nie, nie. Co to, o chuj tu chodzi? Dalej. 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 Coś tu jest zbugowane. Klikam dalej. Potwierdź. Tam ble, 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 ble. Tu. I teraz znowu tą moją odżyweczkę. Ona ceny zapamiętuje. Klikam klik. Piździk. Jaka beka. Co to kurwa jest? LOL. LOL. Jaki grill. Ktoś ma ochotę na grilla? Kiełbaski widzę. LOL, co ja tu widzę? Kiełbaski jakieś takie żółte parówki. Nie wiem. Ale beka, beka. Co to kurwa jest? Jaki kurwa kocioł talibański?
No dość fajnie, fajnie to wygląda, fajnie. No dobra, zbliżenie już było. I teraz to zamykamy. Ale czekajcie. A czy ja mogę sobie teraz otworzyć ten sklep, czy nie? Nie mogę, czyli muszę zamknąć, dobrze. Dobra, zamykam. I odpalam ponownie. Grill już, o, teraz jeszcze tak. Grill już był. Teraz weźmiemy ten dzban talibański, znowu. Coś tam cenę jakąś damy z dupy. Odżyweczkę, od razu nam cenę zapamiętuję. Zamykamy. I jest taki kurde. Ale fajny, nie? Taki kociołek. Chciałbym mieć taką skrzynię pełną skarbów w domu. Masakra. Czego to kurde Koreańcy nie wymyślą, nie? Co to się stało, że się stało? Czego to Koreańcy nie wymyślą? Taki dość, dość ciekawy ten skarb, no nie powiem. Dość taki ciekawy. Dobra. Dobra, no to lecimy dalej. Czekajcie, ktoś mi tutaj pisze, tylko tego bałwana tutaj wezmę, zablokuję. Dobra. Teraz tak, zamykamy ponownie ten sklepik. Sprawdźmy, co tutaj jeszcze ciekawego mają. Gdzie jest ten... Tutaj, teraz tak, to... Skrzyneczka była, teraz tego potworka weźmiemy. Potwierdź, jakąś tam damy cenę. Oczywiście, jakąś tam cenę damy. Znowu odżywkę za 400k. No i teraz mamy jakiegoś takiego stworka z piekła. A nad nim taka monetka. No! Szału nie ma, dupy też nie urywa. Nie wiem, czy wam się to podoba, ale mi nie bardzo. Mi nie bardzo. To jest takie zrobione, takie... Trochę na odpierdol. Dobra, zamykamy. Otwieramy jeszcze raz. To już było. To też było. Teraz ten dzban. I tutaj znowu odżyweczka. A, tu jest taka zbrojka. A to też ładne, efektowne, nie powiem. No faktycznie, tam był mieczyk, teraz jest zbrojka. No dość ciekawe. Dość ciekawe, nie powiem.
Taki sobie, ale ładne, ładne, podoba mi się, dobra. To akurat mi się podoba, ale to poprzednio to takie barachło było. Dobra, no i tutaj mamy alchemika. Ostatni wygląd sklepu. Naszego szopka. Wrzucimy sobie znowu. No i tutaj mamy taki stolik dymiący. I do tego jakiś tam talizman, jakieś tam kółeczko. No. Czy ja wiem, czy to takie fajne jest? No może być w sumie. Dobra. Nawiązując do... Aha, jeszcze to sobie sprawdzimy. Ten talibański dzban. Jaki dywan, kurde. Na takim dywanie, kurde, przydałoby się, wiecie, polatać, nie? Kolego, jesteś na kół? Chyba go jeszcze nie ma. SMS-ik. No dobra, moi drodzy. To tyle. Wydałem 12 zł, żeby wam zaprezentować wygląd tego sklepu. Jak to wygląda. Możliwość wystawiania sklepu z takimi bajerkami jest dla nas dostępna przez okres 7 dni. Czas leci bez względu na to, czy mamy to w eku, czy nie mamy tego w eku. No i tyle. No i tyle. No i kolega już jest. Siemano!
Siema, siema.
I co, widziałeś sklepy? Pokazywałem, czy nie?
Widziałem, widziałem.
I który ci się podoba najbardziej?
No chyba ta skrzynia, nie? Ze złotem.
No, ta skrzyneczka ze złotem taka względna, bym powiedział, ale nawet fajna. Zaraz zobaczymy tą skrzyneczkę ze złotem. A widziałeś ten taki mieczyk w powietrzu?
Widziałem. To runik chyba, nie?
Ta, runik. Przedstaw się w ogóle, powiedz widzom, kim jesteś.
No to ja jestem Neku. Pozdrawiam widzów Fubu.
Tak jest. I grasz na Metinie Polski na Samosie.
Tak, dokładnie. Jako Tamagotchi 1, 2, 3.
No. I pozdrawiamy Neka i Tamagotchi. I cały Feniks. Bez Takashiego. Bez tam jeszcze kilku osób, ale już ich nie wymienię. No dobra. Co masz powiedzieć pokróciutko na temat Pela? Jak tutaj się gra? Dalej się gra tak jak kiedyś? Czy się gra trochę skurzyła, czy nie?
Czy gra się naprawdę zmieniła od czasów dawnego PLA, ponieważ wszystko jest robione pod pieniądze.
Mhm. Mhm.
W sumie Gameforge już za bardzo nie dba.
No i co ja mogę powiedzieć? Same tylko wysokie levele już grałem, nie? Bo nawet nie ma za bardzo jak zacząć gry tutaj, bo nie masz jak zarobić, tylko po prostu trzeba pieniądze ładować i grać.
No tak. A jaka zmiana najbardziej ci się nie podoba tutaj od czasu, kiedy powróciłeś na tego PL-a?
Myślę właśnie, że ten alchemik.
To Smocze Alchemia, tak?
Alchemik i Lycan w sumie, bo Lycan jest za silną postacią teraz na te stare po prostu.
Za silną jest postacią dlatego, że no niestety na Lycana działają ABS-y na szpony. A wcześniej jak miałeś EQ zrobione na sztylety i tak dalej, no to nie halo, no w tym momencie musisz sobie przemiksować ponownie EQ albo zrobić drugie pod Lycana, prawda?
No tak.
No właśnie. Ale ogólnie co, będziesz grał dalej czy nie?
Pewnie, że będę grał, no bo przecież trzeba postać dokończyć, nie? I coś porobić ciekawego.
Aha, no to czyli kasa masz.
No, kasę mam.
Ach, no właśnie.
Na ewentualności.
Zamiast sobie pójść dziewczyną na pizzę albo do kina, to ty kurwa grasz na Metinie Polski i ładujesz szwabą do kieszeni, no ale spoko.
No i sobie kamole porobię.
No i sobie kamole porobisz, no, dokładnie. Dobra, ja będę kończył, moi drodzy, bo ten film nie chcę, żeby był zbyt długi. Na jutro nagram też jeszcze wjazd na konto. To tak nieoficjalnie mówię, że 28 start. Z tego co wiem, to Szczur też tam startuje z jakimś tam swoim serwerem, też 28. Zbieżność data, a czy zbieżność startu, jeśli chodzi o datę 28, bo ich serwer też 28, nasz też. Podejrzewam, że to jest chyba robione po złości, ale spokojnie, my sobie poczekamy, spokojnie zobaczymy. Także ich serwer na pewno nie będzie miał polotu do naszego projektu, także to tyle. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego, przede wszystkim zdrowia, bo jest strasznie piździ zimno. Ja pozdrawiam wszystkich widzów, oczywiście graczy Balmora. Zapraszam też na serwer balmora.pl. Raty dzisiaj o godzinie 20 50% zostaną włączone. Właśnie tutaj pan przyszedł Lycan, zaszpanował nam kurwa jakimś tam skillem i poszedł w pizdu. No i na koniec to było fajne. Dobra, czy chciałbyś kogoś pozdrowić, kolego?
Ja pozdrawiam Rawnexa.
Okej. To ja pozdrawiam Bambusa, całą administrację ForGame.pl, Balmora.pl, Bambuska, a to już pan powiedziałem, Wercia, Buziaki. No i co? No i zapraszam wszystkich, nie? Do oglądania filmów. Oczywiście dziękuję za subskrypcję, zapraszam ponownie do subskrypcji oraz łapkę w górę pod filmem. I napiszcie w komentarzu, co sądzicie na temat tych zmian na PL-u, jak wam się podobały, jak wam się podoba nowy wygląd sklepów, czy jest to warto kupić, czy nie jest to warto kupić. To tyle. Na razie, cześć, cześć.